2002 to wyjątkowy rok. W 15 krajach Unii Europejskiej wprowadzono wspólną walutę euro, a na szczycie w Kopenhadze zakończono negocjacje o przyjęciu Polski do Unii Europejskiej. Jednak najważniejszym wydarzeniem było uroczyste otwarcie fabryki zmywarek w Łodzi przy ulicy Papierniczej 26 września 2002 roku.
Everything started 20 years ago. We set the foundation of FDCL in Papiernicza Street with its first production of dishwasher. Throughout the years, we have seen ups and downs, but the direction was always forward, continuously improving and always being better.
Pierwsze tak naprawdę moje dni to jest wyjazd do Dillingen. Wtedy wszyscy pracownicy bezpośrednio produkcyjni i pojedynczy pracownicy biurowi, bo naprawdę była nas wówczas garstka, byli tam na szkoleniu kilkumiesięcznym. To początki mi się kojarzą ewidentnie z takim pierwszym oficjalnym też jako młody człowiek wyjazdem za granicę, różnego rodzaju przygodami, które tam mieliśmy i znajomościami, które do dzisiaj z wieloma pracownikami, chociażby z shopflooru, podtrzymujemy. No było wesoło, na pewno się dużo działo.
Początki były trudne. Była jedna linia produkcyjna. Uczyliśmy się dopiero produkcji tego wszystkiego. Mała produkcja, bo to produkowaliśmy 400-500 zmywarek.
Within a few years' time, we have achieved the first million of production. Then the fifth million came. In 2012, we have introduced the new B platform to our factory.
Trochę czasu minęło i w 2016 roku otworzyliśmy Design Shop w FDCL.
Dzięki otwarciu Design Shopu zaoszczędziliśmy miejsce magazynowe, skróciliśmy czas dostawy wyrobu gotowego i mieliśmy możliwość i większą elastyczność w tworzeniu nowych wariantów. Robimy panele, wszystkie zdobienia, nadruki, wszystkie otwory, prowadnice, wszystko wychodzi z naszego właśnie obszaru. To, co cieszy oko klienta, jest właśnie od nas. Wkładamy to całe serce. Cały czas się rozwijamy, zakupujemy nowe maszyny, szukamy nowych technologii do robienia nadruków, które pozwolą nam robić szybciej, wydajniej, taniej, piękniej, <laughs> ładniej i aktualnie wchodzimy w nowy proces. To będzie dla nas już w 2023 taki standard, proces drukowania na inkjecie, czyli na drukarkach.
W tym samym roku uruchomiliśmy drugą linię montażową, a wraz z nią wzrosły moce produkcyjne i pozwoliły nam w 2016 roku świętować rekord 10 milionów wyprodukowanych urządzeń.
W 2016 roku udało nam się osiągnąć produkcję 10 milionów zmywarek. Były to szerokie zmywarki 60,
W 2018 roku rozpoczęła się budowa fabryki przy ulicy Jędrzejowskiej.
In 2018, we started a very important project for us, the Greenfield project. And just 1 year later, we were producing in this brand new factory here in this location.
Przez początkowy okres budowy tej fabryki za moje biuro służyło mi krzesełko i stoliczek postawione praktycznie rzecz biorąc pośrodku pustej hali. Największym wyzwaniem, jakie postawiono przed nami, była relokacja całego procesu technologicznego bez zatrzymania produkcji. Musieliśmy wyspecyfikować i zamówić zupełnie nowe maszyny i linie montażowe, które na moment relokacji maszyn z ulicy Papierniczej na ulicę Jędrzejowską pozwalały nam utrzymywać produkcję w dalszym ciągu.
W 2018 roku otworzyliśmy Centrum Rozwoju.
Dziś prace inżynierskie, jak i testowe są realizowane z powodzeniem w obszarze projektów produktowych, jak i bezpośredniego wsparcia procesów produkcyjnych dla wszystkich fabryk zmywarek BSH, w tym tej w Łodzi. Nasi pracownicy mają okazję wykazania się na wielu ambitnych polach, poczynając od obszarów inżynieryjnych, w których to muszą projektować, dokonywać modyfikacji komponentów, które to mają wpływ na produkt gotowy. Również specjaliści mogą się wykazać w obszarze procesowym, optymalizacji procesów, przygotowywania tych procesów dla konstruktorów, ale również mamy specjalistów w laboratorium, którzy mogą w tym momencie tak naprawdę wykazywać się manualnymi umiejętnościami podczas wykonywania i realizacji testów. Myślę, że każdy dzisiaj w naszym centrum znajdzie coś ciekawego dla siebie i z miłą chęcią będziemy również rozwijać tę organizację dalej i przygotowywać ją pod nabór nowych kandydatów.
10 września 2019 roku mogliśmy uroczyście otworzyć fabrykę zmywarek przy ulicy Jędrzejowskiej.
To dzień, w którym zwieńczyliśmy tak naprawdę projekt prawie dwuletni Greenfield, czyli odbyła się oficjalna uroczystość otwarcia nowej lokalizacji fabryki zmywarek. Uroczystość miała charakter bardzo prestiżowy, zaproszono wielu ważnych gości, przyjechało szefostwo BSH, szefostwo dywizji, szefowie polskiego BSH. Mieliśmy również tu na miejscu przedstawicieli lokalnych władz, również naszych partnerów projektowych ze strony pana Toniego i głównego wykonawcy robót budowlanych firmy Goldbeck. Gościliśmy również kolegów i koleżanki pracujących w polskich fabrykach BSH i po oficjalnej części uroczystości z licznymi przemówieniami, przecięciem wstęgi, mieliśmy przyjemność oprowadzić ich po nowej lokalizacji.
No, fabryka robiła na gościach bardzo duże wrażenie swoimi rozmiarami, przestrzeniami, przejrzystością layoutu i generalnie standardami bezpieczeństwa. Staliśmy się tak naprawdę strategicznym, kluczowym graczem w koncernie BSH, zwłaszcza w dywizji zmywarnictwa.
Rok 2020 to początek pandemii, która pokrzyżowała wiele planów na całym świecie. Wbrew wszystkim utrudnieniom jednak się nam udało. Rozpoczęliśmy produkcję zmywarki o szerokości 45 cm jako jedyni w grupie BSH.
To są lata przygotowań oczywiście, to nie jest tylko ten 2020 rok. Przez poprzednie lata również w różnych grupach pracowaliśmy nad przejęciem. Koledzy z inżynieringu przygotowywali park maszynowy. My skupialiśmy się głównie na szkoleniach pracowników. Wiele wyjazdów do Dillingen, przejmowanie umiejętności, kompetencji, ale również wdrażanie nowych cech, które pojawiły się z tym produktem dopiero w Polsce, taki jak Home Connect, który wyposażamy każdą zmywarkę wyprodukowaną w tym momencie w naszej fabryce. Rola tego produktu jest niewspółmierna dla naszej fabryki. Jesteśmy jedyną fabryką w całym koncernie, która produkuje produkty 45 cm. Dostarczamy go na wszystkie rynki światowe, we wszystkich możliwych markach, które są w portfolio BSH.
No i dotarliśmy do 2022 roku. Co tu dużo mówić. Cyfry zobowiązują i na ich cześć wyprodukowaliśmy 20-milionową zmywarkę.
And now we are here in 22, all together. The number 20 is now magical for FDCL. 20 years of history and 20 million of production. What a great achievement. A big congratulations from me to the whole FDCL team. So I'm sure that the next 20 million will come in a very soon time. So I'm believing in this team and I'm believing in FDCL.
W fabryce zmywarek na kolejne lata chciałabym życzyć dużych zleceń i rozwoju.
Przede wszystkim dalszego rozwoju kolejnych produktów, kolejnych platform, kolejnych kroków milowych, które będziemy mogli pokazać w podobnym filmie w następnych latach.
Fabryce zmywarek życzę dalszych ciekawych projektów, kontynuacji rozwoju, zarówno pod kątem rozwoju techniki i technologii, jak i know-how, który posiadają pracownicy.
100 lat!